Witam Was weekendowo. O, na karcie dnia mamy sobotę dwudziestego drugiego lutego. Weekend. Zobaczmy, jak tam początek naszego weekendu się zapowiada. Czy będzie jakaś poprawa? Uśmiech losu. Kartą dnia na dziś jest Królowa Mieczy. No dzisiaj raczej będziemy starali się mm, odseparować od innych, mm, oddzielić się od innych. Mm, to jest takie, mm, taka świadoma izolacja. Potrzebujemy po prostu postawić granice. Chcemy mieć po prostu święty spokój i takie jest przesłanie na dziś. Królowa Mieczy.